Witamy serdecznie w ten piękny wieczór. Warunki do gry w piłkę są wprost wymarzone. To spotkanie skomentuje dla Państwa duet Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Dziś przed nami pierwsze spotkanie turnieju przed rozpoczęciem sezonu. Jacku, przed nami ciekawe widowisko.
Pierwszy mecz turnieju przedsezonowego to dobra okazja dla zawodników, żeby wrócić do formy, a dla obu trenerów, żeby sprawdzić, na kogo będą mogli liczyć w nadchodzącym sezonie. Powinniśmy też zobaczyć na boisku młodzież, która puka do pierwszych drużyn w obu klubach. Mam nadzieję, że czeka nas ciekawe spotkanie, zwłaszcza że w takich meczach presja jest niewielka, więc zawodnicy mogą sobie pozwolić na więcej fantazji.
Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Dobrze wypatrzył lukę za obrońcami. Jest! Pierwsza bramka w tym meczu!
Myślę, że ten gol to nie jest jeszcze ostatnie ich słowo, a i przeciwnik nie w ciemię bity. Będziemy tu jeszcze świadkami ciekawych wydarzeń. Spójrzmy raz jeszcze na tę sytuację, Darku. Cóż, bramkarz chyba niewiele mógł zrobić przy uderzeniu z tak niewielkiej odległości. Rywal znalazł się we właściwym miejscu, we właściwym czasie i tylko dopełnił formalności.
Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu. Jest 1-0. Ależ pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Ruszył, ależ go wypatrzył. Co teraz zrobi? Piłka ląduje w bramce. Rewelacyjnie dziś gra. Może zapisać sobie na konto już drugie trafienie. No, 2-0 to już bezpieczny wynik. Fatah Asiri. Dobra interwencja, blokuje centrę. Phil Foden.
Ładnie pomyślane. Zobaczmy, co zrobi. Dobre podanie na wolne pole. Ach, nie ma gola. Puchar Elity Azji. Kluby grają te turnieje towarzyskie przed sezonem. To ostatnio trendy.
Wcześniej tego nie było, a do sezonu przygotować i tak się trzeba. Myślę, że tak jest i ciekawie.
No, dobre podanie, może coś z tego będzie. Myślał, że dojdzie do tej piłki pierwszy, ale bramkarz okazał się od niego szybszy. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Trochę się zbliżył do pola karnego. Centruje z rogu w pole karne. Aj, słabe wybicie obrońcy, wciąż jest zagrożenie. Dobry atak na piłkę. Niestety piłka poszybowała daleko od bramki. Petreta. Phil Foden. Scott McTominay. Świetne podanie za plecy rywali. I bramkarz oddala zagrożenie. Z rzutu rożnego w pole karne. Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym. Nie próbował łapać piłki. Jest okazja! Bramkarz broni jak na treningu. Phil Foden. Scott McTominay. Ma piłkę, co teraz zrobi? Obrońca wyjaśnia sytuację zdecydowanym wybiciem. Wrzutka w pole karne. Słupek ocalił ich od straty gola. Piłka odbita, wraca na murawę.
Cały stadion na ułamek sekundy wstrzymał oddech przy tym strzale, ale troszkę tam zabrakło.
Szansa, może coś z tego będzie. Centruje na dalszy słupek. Udanie broni, piłka cały czas w grze.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał. Znowu celne podanie tego zawodnika. Szukają miejsca, żeby szybciej zagrać. Świetnie zblokował. Zobaczymy, co teraz zrobi. Ma dobrą okazję do strzału. Jest gol! Trybuny szaleją, proszę państwa! Co za emocje! Dopiero sędzia kończy pierwszą połowę. Rezultat 3-0.
Nie bez przyczyny skupiamy uwagę na tym zawodniku. Jest chyba najlepszy na boisku.
Istotnie, gra dzisiaj dobry mecz. Wystarczy spojrzeć na wyświetlaną właśnie analizę jego strzałów. Ambitnie i przede wszystkim skutecznie. Będzie się chyba śnił bramkarzowi rywali po nocach.
Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Jest! Pierwsza bramka w tym meczu!
Myślę, że ten gol to nie...
Ruszył z piłką do przodu. Ależ go wypatrzył. Piłka ląduje w bramce. Dobre podanie na wolne pole. Ach, nie ma gola. Scott McTominay i bramkarz oddala zagrożenie. Zobaczymy, co teraz zrobi. Jest gol! Trybuny szaleją, proszę państwa! Rozpoczęła się druga połowa tego jednostronnego widowiska. No i strata piłki. Groźnie, ale zdążyli na czas. Próbują ataku bokiem boiska. Jednak nie zaprzepaszczona szansa. Z dużej chmury mały deszcz. Będzie okazja do kontrataku. Będzie chyba podawał. Uwaga, mamy strzał. Ależ kontra, szybkie wyjście, piłka w siatce.
No, teraz pięknie pokazali, jak należy kontratakować.
Mamy powtórkę bramki i ich przewaga zarysowuje się coraz wyraźniej.
Tym golem chyba pogrzebali już szanse rywali nawet na remis.
Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden zespół.
Trenerów często rozlicza się z dokonywanych transferów, szczególnie tych nieudanych, na które wydaje się dużo pieniędzy. Jeśli drogi piłkarz okazuje się niewypałem, wina spada na szkoleniowca. Wydaje mi się, że to może być ryzykowny zakup, jeśli oczywiście plotki o transferze się potwierdzą.
Myślę, że sprawa warunków kontraktu piłkarza będzie już tylko formalnością. W przypadku tak dużych transferów warunki finansowe są...
Jest okazja do strzału! Nie wierzę, obronił!
Tak, to jest naprawdę niesamowite.
Kiepskie to podanie, tracą piłkę. Ma sporo możliwości. Minął obrońców, biegnie na bramkę! Oddalają grę od strefy obronnej. Trener zdecydował się na wymianę zawodnika. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Ma piłkę, co teraz zrobi? Dobra okazja do oddania strzału! Bardzo ważna interwencja, pachniało tu bramką. Tracą piłkę po tym podaniu. Za linię obrony bardzo sprytnie. Ach, przeniósł nad poprzeczką. Dembele, rzut rożny, udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Co teraz zrobi? Zobaczmy, co zrobi. Tej interwencji wyręczył bramkarza. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Scott McTominay. Ciekawe, jak to rozwiąże. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Dobrze się tu znalazł, zdołał oddalić niebezpieczeństwo. Jest dobrze ustawiony, co zrobi? Ma dobrą okazję do strzału. Ach, niewiele się pomylił.
Chciał technicznie umieścić piłkę w bramce poza zasięgiem rąk bramkarza, ale nie najlepiej się złożył do tego strzału.
Dembele. Phil Foden. Co teraz wymyśli? Scott McTominay. Zobaczymy, co teraz zrobi. Bardzo ładne podanie, piłka za plecy obrońców. Aj, ładnie teraz próbował, tak sprytnie, podcinką, niewiele mu zabrakło, bo piłka poleciała tuż nad poprzeczką.
Dobra decyzja, żeby nie uderzać na siłę, ale jednak trochę zawiodła go technika.
Do końca regulaminowego czasu jeszcze 10 minut. Phil Foden, ładnie pomyślane. Może spróbować szczęścia. Tak, mamy bramkę, proszę Państwa. Dla takich chwil ogląda się mecze. Wznowienie od środka, a tu już chyba nic się nie wydarzy. Bezdyskusyjne prowadzenie. Nie ma tutaj dzisiaj nikt złudzeń i wszystko jest realizowane, jeśli chodzi o scenariusz. Oczekiwali wysokiego... Dobre podanie minęło linię obrony i jest bramka. Niewiele czasu do końcowego gwizdka sędziego. Nie widzę szans na zniwelowanie tej różnicy bramkowej. Ostatnie 180 sekund przed nami. No i strata piłki. Ruszyli teraz groźnie do kontry.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Niesamowicie to zrobił, spójrzmy! Próba technicznego strzału. Fantastycznie to broni. Mecz dobiegł końca. Jest dobrze ustawiony.